Dzień dobry, witamy w Technikarium. Dzisiaj bardzo stylowe urządzenie. Od razu mówię, jeżeli patrzysz na sprzęt audio tylko w kategoriach audiofilskich i liczy się tylko i wyłącznie jakość brzmienia i nic innego nie ma znaczenia. Dzień dobry, popaczkę. To znaczy, że musisz chwilę poczekać, bo pan zabiera wielki subwoofer. Zaraz wracam. No właśnie kurier zabiera od nas pięćdziesięciokilogramowy subwoofer, ale dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat rzeczy dużo bardziej delikatnych i dużo bardziej jednak nastawionych na styl. Nie, nie będziemy rozmawiać na temat czysto audiofilskiego urządzenia, tylko na temat urządzenia, które jest urządzeniem, mówiąc wprost, lifestyle'owym. Ładne, przyjemne, które ma się odnaleźć w waszym gabinecie, które jest wykonane tak, aby było jak najbardziej ze szlachetnych materiałów, ale jeżeli potrzebujesz, żeby zagrać głośniej, jest na to pewien sposób. A więc w skrócie, bardzo lifestyle'owy, bardzo fajnie wykonany, stojący obok Ruark R sześćset dziesięć plus jego głośniki. Zaczynamy zabawę. Ruark jest to stara brytyjska firma, która, nie ma co ukrywać, bardzo skupia się na tym, żeby sprzęt, który robi, był bardzo ładny. Przede wszystkim estetyczny, świetnie wykonany, ale też z pewnym takim feelingiem, że jak go dotykacie, macie czuć to coś. Ruark zasadniczo zaczął od produkcji kolumn, a potem zaczął robić, bym to nazwał, głośniki zintegrowane, głośnik z internetem, z wyświetlaczem, ale w takiej klasie naprawdę premium. I w tym momencie jakby troszeczkę powrót do korzeni, bo mamy Ruark Saber R, jest to sam głośnik, sama kolumna, plus do tego kupujemy jeszcze jednostkę centralną, która czasem jest nazywana w dziwny sposób, ja bym to po prostu nazwał wzmacniaczem sieciowym, więc wzmacniacz sieciowy od Ruarka sześćset dziesięć i będziemy się głównie skupiać na tym urządzeniu, plus chwilę na temat samych kolumn, ale uwaga, bonus. Kupując cały pakiet, dostajecie nawet w komplecie dedykowane kable głośnikowe Ruarka. Oczywiście kable głośnikowe możecie użyć dowolnego typu, dowolnej długości, od dowolnego producenta, ale jest taki fajny dodatek. Kupujecie wszystko, czyli głośniki i kolumny, od razu macie wszystko w pakiecie, nic wam więcej nie jest potrzebne, odpalacie i działa. Zacznijmy od samych kolumn, bo kolumny, nie ukrywam, są, jak dla mnie, nazwę to okrutnie, mniej istotne w całym tym zestawie, są bardzo ładnym dodatkiem i też odpowiednio pasującym brzmieniowo. Możecie kupić Saber R, mianowicie kolumny od Ruarka od długiego okresu, pasywne kolumny od Ruarka. Jest to kolumna, która przede wszystkim ma idealnie pasować do właśnie wzmacniacza sieciowego od strony wyglądu. Czyli dostajecie w miarę niewielką kolumnę podstawkową o wysokości około trzydziestu centymetrów, Składająca się z miękkiej kopułki dwadzieścia sześć milimetrów oraz głośnik niskotonowy, jest on piętnastocentymetrowy. Od razu zaznaczam, to są kolumny o w miarę małej skuteczności, mianowicie osiemdziesięciu sześciu decybeli, aczkolwiek Ruark daje nam takie granie przyjemne, troszkę misiowate, okrągłe. Jest ono niemęczące i jeżeli stawiacie te kolumny w pomieszczeniu typu gabinet, typu sypialnia, one tam się świetnie odnajdą. Nie, nie są to kolumny do tego, aby urywać głowę na czterdziestu metrach kwadratowych. Jeżeli taki jest pomysł, to naprawdę nie tędy droga. To jest coś, co ma być elementem ładnym tła. To ma być coś do twojego ładnego gabinetu, do twojej ładnej sypialni, ale nie do tego, żeby zrobić przy pomocy tych konkretnych kolumn wielką imprezę. Ale jeżeli zależy Ci na tym, żeby to grało w sposób przyjemny, niewymuszony, ciepły, to jak najbardziej tak. Przy okazji te wykończenie, serio, jak patrzę na produkty od innych producentów, sorry bardzo, ale jak spojrzycie na te drewniane elementy i to jest prawdziwe drewno, to oto aluminiowy dodatek, to wygląda super wizualnie. Jakby jest tylu innych producentów, którzy robią non-stop kolumny i przychodzi Ruark, który głównie robił głośniki zintegrowane z internetem i on prezentuje coś takiego. Reszta akurat branży mogłaby troszeczkę się zastanowić, jak zrobić to lepiej, bo to wygląda świetnie. Skuteczność osiemdziesiąt sześć decybeli, wzrost około trzydziestu centymetrów i tyle prądu, ile daje ten oto Ruark, jest całkowicie wystarczające, żeby te kolumny napędzić. Jednostka centralna, tudzież konsola, bardzo dziwne nazewnictwo, dla mnie po prostu sorry, jest to wzmacniacz sieciowy. I ten wzmacniacz sieciowy wykonany naprawdę przyjemnie dla oka, ale też dla ucha. Zacznijmy od tego, co widać. Widać, że to urządzenie nie jest za wielkie, nie jest za ciężkie i nie jest w swoim kształcie zbyt gargantuiczne. Masa około cztery i pół kilograma plus spójrzcie na ten kolorowy ekran, jest on rozmiarów praktycznie iPhone'a, więc i śmiesznie umieszczony, bo nie centralnie, tylko tak właśnie asymetrycznie, plus ten drewniany element, który udaje, jakby zasłaniał głośnik, ale to jest po prostu kwestia e, stylistyczna. Ładny, czarny, metalowy przedmiot z dużym kolorowym ekranem, plus drewno z boku. Na samej górze dostajecie pokrętło, którym w pełni kontrolujecie to urządzenie. Ekran nie jest dotykowy, no i tak naprawdę po co? Głośniej, ciszej, włącz, wyłącz. To będziesz korzystał z właśnie z samego pokrętła, tudzież z pilota, który wygląda dokładnie tak samo jak ten element, który znajduje się na górze. I jest to charakterystyczny znak rozpoznawczy właśnie od Ruarka, takie śmieszne, okrągłe piloty, które, no, przyznaję, biorąc pod uwagę, że niektórzy producenci na pilotach bardzo oszczędzają i tutaj dostajecie coś takiego, wygląda super, ładowane przez U S B.
I nasz sam wzmacniacz sieciowy, poza tym, że widzicie, jak on wygląda, też chciałem zaznaczyć, że on oferuje trochę więcej niż samą łączność sieciową, czyli łączność z telefonem, no bo głównie będziemy korzystać z Spotify, Tidal, odpalamy na telefonie, działa. Proszę bardzo, Radio F M. Jeżeli chcesz korzystać z takich bardziej już historycznych rozwiązań, Ruark mówi spoko, jak najbardziej, rozumiemy. Mamy wielu klientów, którzy właśnie oczekują radia klasycznego, nie internetowego, tylko radia nadawanego falami przez powietrze. Proszę bardzo, jest, ale też oczywiście radio D A B. Plus to jest Command Center, console, tudzież amplituner sieciowy, więc jak najbardziej inne usługi też są tutaj dostępne. Oczywiście jest złącze ethernetowe do tego, że możemy podłączyć internet po kablu i po Wi-Fi. Wi-Fi oczywiście działa, ale spójrzcie, mamy cztery terminale głośnikowe, no oczywiście dwa głośniki jasne, plus dalej mamy złącze H D M I A R C. Podpinamy sobie telewizor, telewizor wysyła komendy kontrolujące, więc odpalacie telewizor, Ruark się odpala, wyłączycie telewizor, on się wyłączy i tak samo regulując głośność na pilocie od telewizora, będziecie regulować głośność waszego zestawu, gdy ten Ruark w tym momencie stanie się po prostu głośnikiem od telewizora. Jasne, to już się pojawia w niektórych wzmacniaczach stereo, amplitunerach sieciowych, no ale rzecz jak najbardziej przydatna. Dalej klasyczne rozwiązanie, czyli wejście przy pomocy kabla optycznego. Mamy wejście liniowe, jest możliwość dokupienia dedykowanego odtwarzacza C D. Proszę bardzo, łączymy się, jest, uwaga, wejście gramofonowe. Bezpośrednio podpinamy się gramofonem, do niego działa. Jest wyjście na subwoofer, coś czego kiedyś Ruarkowi bardzo brakowało, w tym momencie jak najbardziej mamy. Macie małe głośniki, ale chcecie trochę więcej basu i nie chcecie zmieniać głośników, po prostu kupujesz subwoofer, podpinasz się i działa. No i tutaj jeszcze pełne audio out. Gdybyś na przykład chciał podłączyć do tego oto urokliwego urządzenia jakąś potężną końcówkę mocy, nie ma problemu, jak najbardziej to też jest dostępne. Chodzi mi o to, że Ruark zaczyna mm, prezentować takie podejście, nie mówimy, jak masz korzystać z urządzenia, tylko dajemy Ci szereg rozwiązań i jak chcesz, tak go używaj. Chcesz korzystać ze Spotify'a, Tidala? Proszę bardzo, jest. Chcesz go wykorzystywać jako głośnik do telewizora? Oczywiście. Jeżeli chcesz podpiąć sobie swój e, odtwarzacz C D, czemu nie? Końcówka mocy, jasne, subwoofer, proszę bardzo. A jeżeli uważasz, że tylko radio F M, bo tam jest najlepsza jakość i zawsze będzie działać, nawet jak internet padnie, on też to wspiera. Pierwsza rzecz, w tym momencie widać wyraźnie, funkcjonuje to jako bardzo ekskluzywny zegarek. Mi się podoba, nawet z informacją, jaka jest dzisiaj data. No tak na poważnie, odpal muzykę. Muzykę odpalamy w najprostszy możliwy sposób. Bierzemy telefon, mamy już odpalonego Spotify'a. Leci muzyka. Głośnik zewnętrzny i proszę bardzo, Ruark. I w tym momencie on zaczyna działać. Nie gra, bo jest wyciszony. Wyciszyłem go.
Więc obsługa jest bardzo, bardzo prosta. Oczywiście to mówimy o Spotify Tidal, ale jeżeli chcesz Bluetooth, Spotify Connect, Tidal Connect, to wszystko jest łącznie z tym, że masz złącze H D M I, które pozwala na wykorzystanie właśnie tej jednostki jako, nazwijmy to i na, tak wprost, soundbar. I w tej roli sprawdza się naprawdę nieźle, bo macie dwa ładne, eleganckie głośniki, macie jednostkę centralną i to wszystko działa razem. A co jeśli chcesz, żeby to zagrało głośniej? No bo małe głośniki Sabre R, ono nie są najpotężniejsze, powiedzmy sobie to wprost. Nie ma problemu, bierzesz cokolwiek, co tutaj stoi i podpinasz do tego Ruarka. My wzięliśmy akurat Klipsch R P osiem tysięcy Mark dwa. Dlaczego? No bo najgłośniejszy, najpotężniejszy i bez problemu sobie właśnie Ruark z nim radzi. Ten wzmacniacz oferuje Wam siedemdziesiąt pięć watów przy sześciu ohmach na kanał i jest to całkowicie wystarczające, aby w takim pomieszczeniu jak nasze, to jest trzydzieści czterdzieści plus minus metrów, zrobić to wystarczająco głośno i wystarczająco czysto jednocześnie. Nie, nie ma przesterowania, ale tutaj głośno bez problemu jesteśmy w stanie zrobić. Od razu mówię, to nie jest elektronika nastawiona do tego, żeby zrobić na stu metrach imprezę, która będzie powodowała, że się ściany trzęsą. To nie jest w tą stronę. Cały czas jest to kompaktowy, ładny, fajny wzmacniacz. On jest typowo skonstruowany do takiego warszawskiego salonu, dwadzieścia pięć trzydzieści metrów w takich oto metrażach, jasne. Ale chodziło mi raczej o to, żebyście nie patrzyli, że tylko i wyłącznie ten oto mały głośnik od Ruarka jest jedynym rozwiązaniem. Możesz kupić realnie każde głośniki podstawkowe i praktycznie każdą kolumnę podłogową pasującą realnie cenowo do tego produktu, czyli w okolicach do dziesięciu tysięcy złotych za parę. I wydaje mi się, że większość produktów bez problemu będzie mogła z tym wzmacniaczem pracować dobrze, że ciężko będzie trafić na jakąś wyjątkowo wymagającą kolumnę w tym przedziale cenowym, żeby powiedzieć, że on zdecydowanie będzie miał za mało prądu. Tutaj bym się tego nie obawiał. Oczywiście, jeżeli nastawisz się skrajnie audiofilsko, to nie jest produkt dla Ciebie, ani kolumny dla Ciebie. To ma być urządzenie w pewien sposób lifestyle'owe, pasujące do living roomu, do takich metraży rzędu dwadzieścia trzydzieści metrów kwadratowych i tam według mnie on sobie poradzi. I nie tylko z małymi głośnikami, z tymi też. sześć i pół tysiąca złotych za jednostkę, trzy i pół tysiąca złotych za kolumnę. Jasne, ktoś może powiedzieć, e, fajnie to wygląda, ale chcę coś dużo większego, więc nie ma problemu. Bierzesz jednostkę, ale kolumny bierzesz swobodnie z całej oferty rynkowej. Monitor audio, Focal, Klipsch, nie ma problemu. Podpinamy praktycznie wszystko w okolicach do dziesięciu tysięcy złotych i według mnie ten wzmacniacz sobie z tym swobodnie poradzi. A jeżeli powiesz, że chciałbyś go, ale więcej basu, proszę bardzo, nie ma problemu. Jest po to wyjście na subwoofer, żeby się do niego podpiąć. I chciałem zaznaczyć, brzmienie w sposób taki trochę więcej, trochę bardziej energiczny.
Nie jest najbardziej spokojne, nie jest najbardziej analityczne, jest raczej w stronę chcemy dać po prostu trochę więcej. To ma być coś przyjemnego, prostego w obsłudze, lifestyle'owego i według mnie jak za sześć i pół tysiąca złotych to jest dosyć ciekawa propozycja, bo wszystkie te kryteria spełnia dosyć dobrze. Gra przyjemnie, obsługuje się to naprawdę miło, zwłaszcza z tym okrągłym pilotem. No i też wygląd i cena są po dosyć dobrej stronie, więc jeżeli masz na to ochotę, nie ma problemu, ten sprzęt może być dla Ciebie. Jeżeli masz jakieś inne pytania, jeżeli chciałbyś zapytać o sprzęt audio, wideo, projektory, ekrany, nie ma problemu, możesz do nas napisać, zadzwonić bądź przyjść. Tak jak tutaj siedzimy, Warszawa, Modzelewskiego trzydzieści pięć, Ruark jak najbardziej też do sprawdzenia u nas. Dziękuję i do zobaczenia.